Dzień dobry, Anna Więckiewicz, zapraszam na serwis informacyjny. W dzisiejszym wydaniu m.in. relacja z obchodów 85. rocznicy wybuchu II wojny światowej, najlepsze tegoroczne maturzystki, awanse zawodowe nauczycieli mianowanych. 1 września punktualnie o godzinie 4:45 rozpoczęły się uroczystości upamiętniające 85. rocznicę wybuchu II wojny światowej. Harcerze, samorządowcy, poczty sztandarowe, delegacje oraz mieszkańcy przed pomnikiem poległych i zamordowanych harcerzy oddali hołd.
85 lat temu dobiegły końca ostatnie minuty pokoju. Zanim wczesnym świtem 1 września 1939 roku faktem stał się haniebny atak Niemiec na Polskę. Słowa spikera radiowego, a więc wojna, błyskawicznie obiegły świat. Nadzieja na uspokojenie groźnej sytuacji eskalowanego wciąż napięcia i widma militarnego konfliktu okazała się złudna wobec agresywnych poczynań III Rzeszy.
Po uroczystości władze miasta, powiatu i gminy złożyły wiązanki kwiatów w Lesie Szpęgawskim. Martyna Buda, Maria Jankowska i Paulina Kowalska to najlepsze tegoroczne maturzystki w Starogardzie Gdańskim. W dowód uznania za rewelacyjne wyniki egzaminu dojrzałości Rada Miasta przyznała im nagrody pieniężne. Listy gratulacyjne odebrały na sesji 28 sierpnia. Maturzystki nagrody i dyplomy uznania otrzymały z rąk przewodniczącej Rady Miasta Anny Benert oraz prezydenta miasta Janusza Stankowiaka. Listy gratulacyjne otrzymali również rodzice wyróżnionych, a także dyrektor szkoły Wiesława Górska. Nagrodzone maturzystki są bowiem absolwentkami pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie Gdańskim.
Starogard jest z Was bardzo, bardzo dumny. Jesteście naszą dumą i chlubą. Gratuluję Wam z całego serca, zarówno Wam, jak i tym wszystkim, którzy towarzyszyli Wam w tej drodze do osiągnięcia sukcesu. Mam tu na myśli zarówno rodziców, grono pedagogiczne i dyrekcję szkoły. Pani dyrektor, proszę wszystkim pedagogom z pierwszego liceum ogólnokształcącego serdecznie podziękować i złożyć wyrazy uznania i szacunku.
29 sierpnia w Urzędzie Miasta odbyła się uroczystość nadania stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Otrzymało je 12 pedagogów starogardzkich szkół i przedszkoli. Mianowane po odbyciu stażu w wymiarze 2 lat i 9 miesięcy zdały egzamin i złożyły przed prezydentem miasta ślubowanie.
W drugiej części serwisu ulica Osiedlowa przebudowana, Dzień Działkowca w ROD Relaks, rocznica śmierci Kazimierza Deyny. Miasto zakończyło przebudowę ulicy Osiedlowej. Nowa nawierzchnia jezdni, chodnik, parking, oświetlenie i kanalizacja deszczowa to efekt 12 miesięcy prac firmy Strabag z Pruszkowa. W piątek 30 sierpnia władze miasta oficjalnie przekazały zakończoną inwestycję do użytku mieszkańcom osiedla.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Dziękuję, że odpowiedzieliście na zaproszenie Pana Prezydenta, jak i moje, które wisiało u Państwa na klatkach schodowych. Bardzo dziękuję. Łącznie z Panem Prezydentem. Chcielibyśmy dzisiaj otworzyć tą inwestycję, która się u Was toczyła. Myślę, że po kilkudziesięciu latach ulica, dzielnica odzyskała jakiś kształt, wizerunek, miejsca postojowe, które dla Was są bardzo ważne i najważniejsze.
Szanowni Państwo, ta inwestycja była dla nas niezwykle ważna. Staraliśmy się o pieniądze zewnętrzne przez wiele lat. W końcu się udało. Wyremontowaliśmy. Mam nadzieję, że Państwo w 90 chociaż procentach jesteście zadowoleni z tego, co tutaj teraz dzisiaj widzimy. Ja jestem pod wrażeniem. Naprawdę wygląda to w porównaniu z tym, co było, no po prostu znakomicie.
Szanowni Państwo, zanim chciałbym jeszcze troszeczkę technicznych spraw o tej inwestycji powiedzieć, chciałbym też podziękować moim współpracownikom z Wydziału Techniczno-Inwestycyjnego, także innym radnym, którzy jakby pomogli jakby w przyjęciu budżetu tej kwoty.
Znaczy, no teraz jesteśmy wszyscy bardzo, bardzo zadowoleni, bo tak jak mówiłam, no tak pięknie jak jest teraz, to nie było tutaj nigdy, a ja już tutaj mieszkam od samego początku, jak bloki zostały oddane do użytku, to już teraz jest 63 rok, to już teraz będzie 61 lat, jak ja tutaj mieszkam, no i pozostali mieszkańcy najstarsi na pewno też. No to nikt nie pamięta jeszcze takiego okresu, żeby tutaj było tak pięknie. No teraz mamy piękne śmietniki nowe, aż się błyszczą. No teraz mieszkańcy powinni troszkę dbać o to, żeby to było jak najdłużej ładne, bo po prostu to jest nasze wspólne dobro, prawda?
31 sierpnia w rodzinnych ogrodach działkowych Relaks z okazji Dnia Działkowca wizytę złożyli prezydent Starogardu Janusz Stankowiak, jego pełnomocnik do spraw organizacji pozarządowych Sylwia Osowska oraz radny Rady Miasta Jan Strzelczyk. Na spotkaniu prezydent wraz z prezesem ROD Relaks Mirosławem Sikorskim wręczył dyplomy za sumienną realizację obowiązków działkowca oraz wzorową uprawę działek. Świętowanie upłynęło w serdecznej atmosferze. Był grill, swojskie wypieki, a nawet dmuchaniec dla najmłodszych uczestników wydarzenia.
35 lat temu w nocy z 31 sierpnia na 1 września w 1989 roku w wypadku samochodowym w Stanach Zjednoczonych zginął Kazimierz Deyna, legenda polskiej piłki nożnej. Z tej okazji 2 września prezydent miasta Janusz Stankowiak, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji Marzena Klein oraz zastępca dyrektora Iwona Trocha złożyli kwiaty i zapalili znicze pod tablicą upamiętniającą piłkarza, honorowego obywatela miasta. Wydział Ochrony Środowiska Urzędu Miasta informuje, iż od dnia 1 sierpnia na terenie gminy miejskiej Starogard Gdański zmieniły się zasady systemu gospodarowania odpadami komunalnymi dla właścicieli nieruchomości, na których nie zamieszkują mieszkańcy, a powstają odpady komunalne. Zmiany zasad dotyczą zwiększenia częstotliwości wywozu wybranych frakcji odpadów komunalnych. Nowe deklaracje należy złożyć do prezydenta miasta Starogard Gdański do dnia 10 września. Wszelką pomoc związaną z deklaracjami można uzyskać w Wydziale Ochrony Środowiska w budynku Publicznej Szkoły Podstawowej nr 1 przy ulicy Zblewskiej 18. Deklaracje można składać również w Biurze Obsługi Klienta Urzędu Miasta przy ulicy Gdańskiej 6 lub poprzez elektroniczną platformę usług administracji publicznej ePUAP. 1 września upłynął termin użytkowania kotłów i pieców bezklasowych na paliwa stałe. Datę wyznaczają uchwały antysmogowe województwa pomorskiego, których celem jest poprawa jakości powietrza. Właściciele nieruchomości ogrzewanych pozaklasowymi piecami lub urządzeniami, które nie posiadają tabliczki znamionowej, zobowiązani są do ich niezwłocznej wymiany. Po szczegóły związane z tematem należy zgłaszać się do Gminnego Punktu Konsultacyjno-Informacyjnego w siedzibie Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Starogard Gdański przy ulicy Zblewskiej 18. Ruszyły zapisy do Uniwersytetu Trzeciego Wieku na rok 2024-2025. UTW zaprasza seniorów, którzy chcą być w dalszym ciągu aktywni, realizować się, rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Starogardzkie Centrum Kultury przygotowało pracownie, w których uczestnictwo pozwoli seniorom zadbać o swoją aktywność fizyczną, realizować się artystycznie, nauczyć języków obcych czy zagrać w studenckim klubie brydża sportowego. Zapisy w SCK, Dziekanat, pokój numer 202. Starogardzkie Centrum Kultury i Teatr Medium zapraszają 22 września o godzinie 18 do sali widowiskowej SCK na komedię dla dorosłych pod tytułem Amazonki w reżyserii Marzeny Nieczui-Urbańskiej. Grają Anna Benert, Ewa Bunikowska, Magdalena Dalecka, Wojciech Czarnecki, Piotr Osowski. Bilety w cenie 20 zł dostępne w recepcji SCK.
W minioną sobotę klub piłkarski Starogard Gdański przegrał z drużyną Grom Nowy Staw wynikiem 3-1. Aktualny bilans klubu po 5 kolejkach czwartej ligi to jedna wygrana i 4 przegrane, co plasuje nas na 15. miejscu w tabeli. Kolejne spotkanie już w tę sobotę na wyjeździe z drużyną Stolem Gniewino. Sezon przygotowawczy Kociewskich Diabłów trwa. Drużyna na bieżąco rozgrywa mecze sparingowe, poznając się nawzajem. Zapraszamy w piątek o godzinie 12 na otwarty sparing z drużyną Astoria Bydgoszcz. Wstęp bezpłatny. W minionym tygodniu trener Starogardzkiego Klubu Kickboxingu Tomasz Janowicz przebywał wraz z prowadzoną przez siebie kadrą Polski juniorów na Mistrzostwach Świata w Budapeszcie. Zawodnicy pod okiem trenera zdobyli sporo medali, w tym najwyższy tytuł Mistrza Świata. Na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.